Ostatni wywiad z pytaniami od niesłyszących z okazji Świąt Bożego Narodzenia był niezwykle piękny i wartościowy. Głusi podkreślali, że największe wrażenie zrobiła na nich odpowiedź, kiedy to zapytałam, co podarowałby ekscelencja każdemu dziecku w Polsce pod choinkę. Wówczas ksiądz arcybiskup bez zająknięcia odpowiedział: Biblia, Słowo Boże. Właśnie ten brak zająknięcia był bardzo piękny, głęboki i wzruszający. Dlatego może zacznijmy od pytania dotyczącego właśnie Słowa Bożego. Gdyby mógł ksiądz arcybiskup uratować dla potomnych jedno zdanie z Biblii, jakie by to było?
Nie nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, dlatego że to jest początek wypowiedzi ewangelistów i, i najważniejsze właściwie wezwanie, które wraca echem ze Starego Testamentu do Nowego Testamentu i, i właśnie stanowi taką kanwę, istotny element powtarzający się w, w, w każdej Ewangelii.
Co ekscelencja sobie pomyślał, kiedy ksiądz Marcin zaproponował po raz pierwszy, by coś zamigał do naszych podopiecznych? Wszyscy przecierali wtedy oczy ze zdumienia. Było to bardzo coś pozytywnego. Arcybiskup metropolita poznański z wielką radością i uśmiechem na twarzy po prostu miga. Dodam, że w naszym archiwum jest aż czternaście filmów, na których ksiądz miga.
No widzicie, lepiej migać niż się migać. To jest takie, powiedzmy, powiedzenie, które pokazuje, że musimy trafić do każdego człowieka, starać się trafić do każdego człowieka w takim języku, w jaki on rozumie. I do, do niesłyszących czy do niewidzących, ale przede wszystkim do niesłyszących, no trzeba w, zwracać się w języku, co jest dla mnie całkiem zrozumiałe, chociaż nauczenie się tego języka wcale nie jest łatwe.
A pamięta ksiądz arcybiskup jakąś osobę głuchą, którą spotkał na swojej drodze? Jakie, w tem, jakie temu towarzyszyły emocje?
To znaczy, w, owszem, spotykałem, a, a najczęściej to widzę w katedrze, właśnie gdy, gdy jakaś osoba migająca daje mi jakieś znaki, to wiem, że mam do czynienia właśnie z, z osobą, która jest w jakimś sensie znajoma, bo się zwraca do mnie jak do znajomego. Więc to są na pewno, na pewno takie spotkania, które w, no dużo uczą, bo pokazują, że również bez tego daru języka człowiek stara się zrozumieć Pana Boga i, i stara, stara się też w, odnieść do Niego w, tak jak każdy normalny człowiek. Praktycznie właśnie dlatego, że, że no my zawsze szukamy tego, co nas przekracza, te, tego, co, co jest większym wezwaniem, tego, co jest właściwie w, pokazaniem naszego usiłowania odnalezienia drogi do Pana Boga.
A jaką radę miałby ksiądz arcybiskup dla osoby niesłyszącej, która gniewa się na Pana Boga z powodu swojej głuchoty, która sprawia, że nie słyszy i że musi się tym językiem migowym posługiwać?
No, wydaje mi się, że w, przede wszystkim trzeba radzić, żeby to, co jest obciążeniem i, i co wydaje się krzyżem, żeby to potraktować jako łaskę, czyli praktycznie potraktować to jako ten dar Boży, który pozwala zrozumieć to, czego ludzie słyszący nie rozumieją. Nie dlatego, żeby nie chcieli rozumieć, tylko że przechodzą nad tym obojętnie, nie, nie zastanawiają się nad tym. A, a człowiek, który jest pozbawiony tego daru mowy, to on jest głębszy, bo przez krzyż człowiek staje się głębszy i, w, i w, jednocześnie, powiedzmy, w, wnika w, w to codzienne życie w sposób bardziej, powiedzmy, dokładny, bardziej, bardziej detaliczny i taki jak na, na w takim poziomie, na jakim ludzie zazwyczaj w ogóle się nie przejmują tymi rzeczami, które ich otaczają.
To może przejdźmy do kilku pytań na temat Wielkanocy, święta już coraz bliżej. Na co mamy zwrócić uwagę, przeżywając tegoroczne święta wielkanocne i co najbardziej ksiądz arcybiskup lubi w tych świętach?
No, w świętach wielkanocnych trzeba zwrócić uwagę na to, żeby, żeby w ogóle nie zapominać o Wielkanocy, bo ja byłem ostatnio na takich spotkaniach, w których wszyscy mówili o świętach i że musimy się radować, że musimy, musimy, powinniśmy się cieszyć z tego czasu odpoczynku, że możemy złapać oddech, ale nikt się nie zająknął, nie, nie powiedział, że to z tytułu zmartwychwstania Chrystusa. Czyli już jakaś poprawność polityczna weszła w nasze życie, w te spotkania publiczne i człowiek po pierwsze właśnie nie zauważa, dlaczego my się mamy cieszyć i, i z jakiego tytułu. Czyli praktycznie samo zmartwychwstanie jest dla nas tym głównym motywem naszej radości. To, że Chrystus zmartwychwstał i że my zmartwychwstaniemy razem z Nim. To jest największa radość, jaką niesie w, w samo, sam czas zmartwychwstania Pańskiego i, i, i w Wielkanoc. Na co by zwrócić uwagę tutaj przy tej okazji właśnie, żeby ta radość zmartwychwstania udzielała się innym, żeby radość Chrystusa zmartwychwstałego no, budziła, budziła odzew i to odzew taki radosny, odzew tego człowieka, który zrozumiał, że jest zbawiony, że on, że on nie jest, powiedzmy, pozostawiony w jakiejś martwocie, w, w jakiejś bezduszności, w jakimś takim marazmie i że przede wszystkim nie ma nadziei, a odwrotnie ten, który przeżywa w sposób taki naturalny, autentyczny zmartwychwstanie Pańskie, ten staje się człowiekiem nadziei. Nadziei dla siebie i przede wszystkim także nadziei dla innych.
A jak wyglądała Wielkanoc w czasach dzieciństwa Ekscelencji?
Ja pamiętam proste rzeczy, to znaczy z ojca, który akurat na Wielkanoc na podwórze przywoził z lasu świerki. I to gałęzie świerkowe w dużej ilości, nie wiem, to prawdopodobnie miało być na rozpałkę potem w piecu w przyszłości, ale kiedy zeschnie, ale ten zapach główny to był właśnie zapach Wielkanocy, który kojarzy się ze świerkiem. I w tych gałęziach świerku ojciec chował zające dla, dla mnie, dla, dla brata, dla siostry. No i frajdą było też szukanie tych zajęcy. Każdy wiedział, że muszą być, tylko nie wiedział gdzie. I to było takie dziecięce spotkanie z Wielkanocą. Ale potem rozumie się co, coś poważniejszego też, czyli sama liturgia wielkanocna, liturgia Zmartwychwstania Pańskiego, gdy, gdy przez te trzy dni poprzedzające wchodziliśmy w śmierć Chrystusa i potem w Jego zmartwychwstanie. No i, i kiedy w, słuchaliśmy tego śpiewu Exultet, pięknego i podnoszącego na duchu, to wszystko jeszcze było po łacinie. Także w, wyglądało to jeszcze bardziej tajemniczo aniżeli dzisiaj, gdzie wszystko rozumiemy i, i wszystkie te słowa są nam znane. Więc to wydaje mi się takie główne przeżycie młodości, gdy, gdy człowiek razem, razem ze wspólnotą parafialną, razem nie sam, ale, ale właśnie wspólnie z innymi cieszy się z czegoś, co jest nazwane mądrze świętami paschalnymi, a, a w rzeczywistości no, w, przedstawia nam wiecznie wracający ten cykl roku liturgicznego, który przechodzimy i, i który ciągle nam przypomina te podstawowe rzeczy, zawsze na innym poziomie, to znaczy zawsze na poziomie człowieka coraz bardziej dojrzałego. Najpierw młodzieńca, potem, potem człowieka starszego, potem dziadka i, i tak ten sam rok liturgiczny, a za każdym razem niesie ze sobą jakąś nowość.
A czy w dzieciństwie malował ksiądz pisanki i czy chodził ksiądz z koszyczkiem do poświęcenia?
Tak, no to tak jak wszyscy. Nie? Myśmy w, mama w, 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 przygotowała te jajka i z, w kolorach i, i potem musieliśmy pisanki wykonywać. Z, najpierw z wielką ochotą, a potem z coraz mniejszą.
I z koszykiem też chodziliśmy, tak. To jest ciekawe, że, że właśnie w, w, u niektórych wierzących wszystko zanika, cały zmysł religijny zanika, a chodzenie z, z koszyczkiem do poświęcenia tych jaj pozostaje. Także niektórych ludzi widać w kościele tylko dwa raz w roku, czyli praktycznie na poświęcenie tych potraw świątecznych. Więc to pokazuje, jak głęboko tkwi w człowieku pewna taka, powiedzmy, intuicja, która wszystko inne wymazuje, a to, a to akurat pozostawia jako znak Wielkanocy.
Jaka jest ulubiona pieśń wielkanocna?
Chrystus zmartwychwstanie jest. To jest taka, taka pieśń, w, która jest znana w innych językach także i, i w, ona dotyka samej istotnej rzeczy, czyli czego zmartwychwstania naszego Zbawiciela. Proste słowa, ale są bardzo głębokie.
A czy miał ksiądz arcybiskup okazję przeżyć Wielkanoc w Ziemi Świętej?
Też tak. Miałem okazję. To jest takie przeżycie no, głębokie, dlatego że myśmy byli w, w ogrodzie oliwnym, byliśmy, chodziliśmy do ogrodu oliwnego, chodziliśmy na Wielki Piątek, na tą nabożeństwo w, w, w późnym wieczorem. Do tej pory przypomina mi się właśnie melodia z, z, z właśnie z Kościoła Narodów, czyli praktycznie tam, gdzie znajduje się ta skała, przy której właśnie trwał Chrystus. I, i ta ciemność w tym kościele i, i właśnie te smutne takie pogrzebowe jakby pieśni. Potem, potem pamiętam, pamiętam także właśnie sam, samo przygotowanie do, do śpiewów Męki Pańskiej, które nam niespecjalnie wyszły, bo myśmy śpiewali właśnie jeden Włoch, jeden Kanadyjczyk. Ja też śpiewałem. Na nieszczęście myśmy nie ćwiczyli razem. Każdy ćwiczył sam, nikt nie ćwiczył razem. Przyszliśmy do właśnie Kościoła Narodów, zaczęliśmy śpiewać. Ja trochę za wysoko nutę zacząłem i ten nasz Kanadyjczyk zaczął się dusić, bo, bo nie był w stanie już tak wysoko ściągnąć. I potem pamiętam bieg z powrotem do Flagelazione, czyli do, do tego naszego miejsca zamieszkania, pod górkę, kiedy on chciał swój gniew wyrazić i oburzenie na te śpiewy. Ale potem jak przyszło do śpiewania tego samego Męki Pańskiej w kaplicy we Flagelazione, to już nam poszło dobrze, bo już każdy był ostrożny i wiedział, że jeszcze raz musi ćwiczyć. Więc pamiętam też właśnie sam, samą tą chwilę, gdy celebrowaliśmy w, w, w Bazylice Grobu Pańskiego Zmartwychwstanie. I to było jakoś tak, zbiegało się ze zmartwychwstaniem w kościele greckim, więc było bardzo dużo Cypriotów i ci szum wielki i krzyk z tymi świeczkami cienkimi, z takie pęki świeczek każdy dźwigał w ręce. No i, i potem wszyscy czekali na, na, na to, żeby w, ogień wyszedł z grobu pańskiego. To znaczy grób pański był zamknięty, ci mnisi greccy siedzieli wewnątrz i oni zapalali świece i przez otwór, który był w, powiedzmy w ścianie grobu pańskiego, podawali świecę zapaloną i wtedy na, w, w całej tej bazylice, przy tych dzwonkach, przy hałasie wielkim, rozpaliła się cała bazylika w, w tych świecach i ludzie wychodzili do domu, do tych hoteli, do, do swojego miejsca zamieszkania, właśnie niosąc te świece. I to mi też zapadło w pamięć. Bardzo piękne, piękne przeżycia.
Dobrze, a jakieś wspomnienie takie najśmieszniejsze ze Śmigusa Dyngusa?
No, śmigus dyngus to śmieszny jest, dopóki nie, powiedzmy, nie zakłada wiader z wodą i, i lania, powiedzmy, na prawo i na lewo, bo wtedy to się staje taką igraszką chuligańską, ale w, to pewnie w, co było stałe takie, stałe gonitwy młodzieży w jedną i w drugą stronę i czyhanie właśnie na idących do kościoła, żeby ich polać. I to te krzyki, takie oburzenia albo udawanego oburzenia były zawsze takie intrygujące.
No jeszcze kilka pytań z życia księdza arcybiskupa. Jaka była ulubiona funkcja ministrancka księdza w dzieciństwie?
Co pewnie tak jak każdego ministranta, nie, nie, nie tyle klęczenie przy ołtarzu, tylko latanie, powiedzmy, przed kościołem i, i w kręcenie ognia, czyli przygotowanie węgielków, żeby można potem przyjść do zasypania i, i do kadzenia. To było takie ciekawe. Mniej ciekawe to były zawsze te majowe takie momenty, kiedy lilie kwitły i, i one były w dużych pękach umieszczone przy ołtarzu i nam się robiło słabo, bo wtedy nie urywano jeszcze tych prędzików i, i omdlenie mocno nas ogarniało.
Co robi ksiądz arcybiskup w wolnych chwilach? Czy to prawda, że łowi ksiądz arcybiskup ryby?
To stara baśń, to jest rzecz, która odnosi się do Kanady. Ja poza Kanadą nie łowiłem ryb. I te mity, które potem narosły, że, że jestem specjalistą od łowienia ryb, to są zupełnie kłamliwe. Nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Chociaż zaczynałem, powiedzmy, łowienie jako dziecko nad jeziorem naszym bliskim, ale wtedy myśmy jako dzieci mieli takie wyobrażenie wielkie, że pojedziemy na biwak Bierzemy wędki, bierzemy namiot, rozkładamy namiot i będziemy się żywić rybami, które złowimy. Oczywiście ryby nie miały ochoty dać się złowić.
A czy uprawia ekscelencja jakiś sport? Może spacery, rower?
Nie, nie, nie. I unikam sportu, bo to jest prosta droga do kalectwa.
Jakie miejsce święte chciałby arcybiskup jeszcze odwiedzić, w których jeszcze nie był?
Mnie interesuje tylko Bliski Wschód i, i w, w, byłem w Iraku, w, może bym, byłem w Syrii, byłem w Libanie, byłem w Ziemi Świętej. Co w, pewnie gdyby nie wojna, to chętnie byłbym wrócił do Iraku i obejrzał jeszcze te miejsca, które nie widziałem poza Bagdadem i, i w tamtymi okolicami. To może by było ciekawe, że te miejsca biblijne, Ur i, i Uruk i, i Niniwę, żeby to obejrzeć, podobnie jak w Iranie też tą kulturę perską.
A czy kazania pisze ekscelencja w Wordzie czy na papierze?
W Wordzie, dlatego że, że w, tak można szybciej coś napisać, ale to nigdy nie wychodzi dobrze, dlatego że w, dopiero po wydrukowaniu widać, ile błędów jest w tym tekście, mimo że wydawało nam się, że wszystko jest w porządku.
Czy ksiądz lubi tańczyć?
Raz w, zatańczyłem i o jeden raz za dużo.
A czy jeśli zorganizowalibyśmy spotkanie, to dałby się ksiądz namówić na jakiś taniec?
Broń Boże, ja jestem nieudolny, gdy idzie o, o taniec i, i w, może innym to lepiej wychodzi.
Czy myśli już ekscelencja o emeryturze?
O tak, bo zbliża, zbliża się czas, dziewiętnasty październik, to jest siedemdziesiąt pięć lat i trzeba dziękować Panu Bogu za to, co przeżyliśmy i przechodzić w Ruhestand, czyli praktycznie przechodzić w, w ten stan życia, życia oddanego ewangelizacji, ale spokojniejszego.
Mówiąc szczerze, głusi bardzo przyzwyczaili się do filmów kierowanych do nich w ich języku. Czy ta tradycja może pozostać przez najbliższe lata, nawet w czasie emerytury?
To musi, musicie już młodzieńca, czyli tego, który przychodzi po mnie, indagować i, i prosić go, żeby machał. Niech wszyscy machają.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Z wielką radością przekażemy kolejny już piętnasty film naszym niesłyszącym.
No widzicie.
To do kółeczka chociaż tak, do tańca, do kółeczka chociaż tak, do tańca, to by się zgodził ekscelencja.
Proszę. To, do, do, do kółeczka to w, kapłani jak się żegnają, to, to
To już profesor się zgodził, profesor się zgodził nawet czercz i tańczył kółeczko.
no widzicie.
No to proszę się zastanowić. I jeszcze wszystkiego najlepszego zamigamy i już.